Wszyscy narzekają na to, że jesteśmy daleko od centrum, bo faktycznie, to znaczy nie jesteśmy tak daleko, jesteśmy po prostu, nie jesteśmy w parku, co już od razu jest czymś bardzo dalekim, ale z tego powodu też docierają do nas ludzie, którzy chcą dotrzeć. Przychodzą, doczłapią się tutaj i wiedzą, po co przychodzą, dlatego mamy świetnych klientów. To jest tak, że to, tak jak pani już zna to miejsce trochę, to jest miejsce spotkań takie bardzo, bardzo luźne, bardzo naturalne, wręcz tu jest domowa atmosfera. Ludzie mówią, że dobrze się tu czują. Założenie było takie, żeby mogli przebywać z książką. W Rabce był z tym kłopot, bo faktycznie wszystkie księgarnie były gdzieś tam przez ladę, troszkę to się przełamało. Ale mi zależało na tym, żeby mogli dotknąć książkę, żeby posiedzieć, zobaczyć co nowego. Mamy dużo książek dla dzieci, więc dzieciaki mogą buszować, mogą... Nie da się książki kupić po okładce. To jest tak, że trzeba posiedzieć trochę i tak dalej. No i to nas trochę zaskoczyło, bo ludzie z różnych powodów tu przychodzą. Bardzo różni ludzie. Niektórzy przychodzą na kawę, bo mamy też świetną kawę, czekoladę i tak dalej. Ale przychodzą tutaj, bo dobrze się tu czują, bo spotykają tutaj właśnie się ludzie, którzy się mają spotkać. To jest bardzo dziwne, ale bardzo fajne. To nie jest nasze, to nie jest za naszą sprawą. Ja zawsze mówię, my użyczyliśmy tego miejsca, przerobiliśmy, bo to był kiedyś garaż, także tutaj jest cały sprzęt pod spodem, jest, nie wiem, jak to się nazywa fachowo, ten taki najazd dla samochodów. W każdym bądź razie tu był garaż. I to miejsce ma fajną energię. Także mówię, ludzie tu zaczęli przychodzić i to oni sobie to układają. Oni sobie tu robią, my się dostosowujemy, jesteśmy otwarci. Mój mąż jest bardzo otwarty, on jest takim gospodarzem, więc ma bardzo dużo znajomych i bardzo dużo fajnych rzeczy robi, potrafi łączyć ludzi. Ja się bawię z dziećmi, nasze dzieci tu są, nasi znajomi mają dzieci, więc naturalnym było, że mamy tutaj, hej, mamy tutaj po prostu miejsce też dla dzieci, więc to jest takie połączenie i nie wiadomo też, w którą stronę to pójdzie, bo tak jak pani widzi, co się dzisiaj dzieje, jakie spotkanie, to jest tak, że to się samo dzieje. Mówię, nasza zasługa jest taka, że otworzyliśmy, że jesteśmy i faktycznie jesteśmy tutaj cały czas, żyjemy tu na dole i musieliśmy dostosować swoje życie rodzinne do tego miejsca. To jest trudne, ale to nas nakręca. A reszta to ludzie. To jest tak, że naprawdę po prostu się zgłaszają, przychodzą, mamy świetnych przyjaciół, znajomych i działamy. Więcej ludzi tu przychodzi na przykład, nie wiem, z Krakowa, z Warszawy, z Paryża, z Niemiec, z Monachium, taki miszmasz. Rabczanie nie zawsze, nie wszyscy. Jesteśmy mało znani w Rabce. Dużo osób o nas w ogóle nie wie. A ja mówię, że działamy niszowo, bo my nie mamy żadnych plakatów, ani żadnych banerów, ani niczego. I ludzie tak się dowiadują, że tu jesteśmy i tak wchodzą i są bardzo zdziwieni, <laughs> że to tak wygląda. No i zostają, tak to jest.